Nogi w ziemię. Dobra. Bicepsy. Pamiętaj o nogach. Nogi mocno. Góra. I postaraj się te łokcie podciągnąć trochę wyżej. O właśnie. Dobra. Najszerszy. Nogi w ziemię. I bum, wypuść. Dobra. Klatka bokiem. Pamiętaj, rozpłaszcz te udo i zejdź trochę niżej, tak żeby te dwójki się pokazały. I brzuch, i brzuch, pamiętaj, skosy. Dobra. Siedzi. Triceps, łydka. I mocno go teraz pociągnij. O właśnie. Jeszcze bardziej spróbuj. Dobra. Siedzi. Wciągnij poślady, zepnij, tak żeby dwójki się pokazały. Dobra. I spróbuj jeszcze rozciągnąć najszerszy. Rozciągnąć. O. Dobra. Dobra. I teraz tak jak o brzuchu mówiłem, wiesz, musisz wyczuć sobie tą nogę, w którym najkorzystniej będą wyglądały te mięśnie. To nie musi być na prostej nodze, nie? Możesz sobie ją tak, wiesz, delikatnie, wiesz. O, widziałeś? Przez chwilę się pokazało tam.